W weekend dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego maja do Chorzowa zjechali najlepsi zawodnicy z kraju, aby rywalizować w Mistrzostwach Polski Seniorów w akrobatyce sportowej, skokach na ścieżce i trampolinie. Areną sportowych zmagań była hala Miejskiego Ośrodka Rekreacji i Sportu w Chorzowie. Najlepsi akrobaci w Polsce już po raz sześćdziesiąty pierwszy w historii rywalizowali o tytuł mistrza kraju. W zawodach znakomicie wypadli zawodnicy chorzowskiej Sokolni. Złoty medal trafił między innymi do Magdy Rajtor, Marty Śrutwy i Oliwii Chałupki.
Tak na gorąco po występie, jak jesteście zadowolone, mogło być coś lepiej?
Jesteśmy bardzo zadowolone z występu. Wszystko było, była i był i synchron, wszystkie elementy, które mieliśmy wykonać, wykonałyśmy bardzo dobrze, więc jesteśmy zadowolone.
Ja również jestem bardzo zadowolona ze startu i uważam, że wykonałyśmy w pełni nasz program.
W kategorii dwójek kobiet w wieku od jedenastu do szesnastu lat również zwyciężyły zawodniczki Sokolni Marta Stopińska i Maja Posmyk.
O, mamy pierwsze miejsce w konkurencji dwójek dziewcząt w ko- e, kategorii wiekowej jedenaście szesnaście. Dzisiaj robiłyśmy układ statyczny. Była duża konkurencja, były małe różnice między zespołami. Tak, jest wysoki poziom ogólnie.
W klasyfikacji klubowej dosir Sokolnia Chorzów zajął wysokie drugie miejsce.
Świetne warunki, które stworzyło nam miasto, bo mamy dwie sale, mamy przepiękną planszę, ta, która za nami jest akurat też nam udostępniona, powoduje sytuację, że mamy coraz więcej dzieci. Ja na narybek absolutnie nie narzekam, bo jest gdzieś około stu pięćdziesięciu akrobatów w klubie. I, I to, że mamy teraz seniorów, ale dzieci w kolejce czekają, dzisiaj wyprowadzają zespoły, także dziewczynki są zadowolone, mają okazję po prostu zobaczyć faktycznie ten najwyższy poziom i wiedzą, do czego dążyć.
Jedną z najbardziej popularnych dyscyplin okazały się skoki na trampolinie.
Mogę powiedzieć śmiało, że trampolina jako sport olimpijski idzie do przodu, więc mamy bardzo dużo zawodników. To świadczy tutaj ilość zawodników skaczących w klasie mistrzowskiej, jest to ponad dwudziestu zawodników, dwadzieścia zawodniczek, więc cieszy to, że idzie to wszystko do przodu i garną się dzieci do tego sportu.
Organizatorem zawodów był Dzielnicowy Ośrodek Sportu i Rekreacji Sokolnia imienia Ryszarda Kafankę w Chorzowie.